Witam serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Za nami czwarty dzień pełen emocji związanych ze startem na Igrzyskach Olimpijskich naszych sportowców. Niestety kolejny dzień bez medali w klasyfikacji medalowej, którą widzicie tutaj na dole. Cały czas przy Polsce zero, zero i zero. Dlaczego? No bo byli, byli lepsi niestety na razie od nas. Również w taekwondo nie udało się ostatecznie zdobyć medalu. Aleksandra Kowalczuk po równej, aczkolwiek przegranej walce na miejscu piątym w kategorii plus sześćdziesiąt siedem kilogramów w taekwondo. Brązowy medal trafił do Bianki Walkden. Myślę, że porażka Ani z najlepszą w tej chwili zawodniczką w tej kategorii według rankingów i, i według wielu innych imprez Mistrzostw Świata czy Europy, jak i porażka z ostatecznie, jak się okazało, mistrzynią olimpijską nie przynosi ujmy. Szkoda, że tak się trafiło w losowaniu. Niestety drabinka jest systemem bardzo niesprawiedliwym, jeżeli chcemy rozdać więcej niż jeden medal, ten za miejsce pierwsze. No ale cóż, tak to właśnie w tej chwili w sportach walki wygląda i nikt jeszcze nic lepszego niestety nie wymyślił. Za nami też rywalizacja z udziałem naszych, naszych zawodników w siatkówce plażowej. Oczywiście Grzegorz Fijałek, Michał Bryl wygrali dwa zero z kuzynami Grimaltami z Chile. Porażka natomiast Kantora i Łosiaka przeciwko reprezentantom Niemiec Juliusowi Thole i Clemensowi Wicklerowi. Porażka, która w tej chwili spycha naszych zawodników, co zresztą sobie za chwilę możemy zobaczyć, na miejsce trzecie w grupie F. O, tak właśnie się ta grupa prezentuje przed naszymi zawodnikami jeszcze. Piątkowe mecze, piątkowy mecz z Włochami, Nikolajem i Lupo, również bardzo groźnymi rywalami, no ale przy odpowiednim stosunku setów i małych punktów jest szansa na wyjście jako lucky loser z miejsca trzeciego, chociaż oczywiście nie wykluczam, że, że mecze ułożą się w taki sposób, że po prostu wygrywamy z Włochami i wchodzimy z miejsca drugiego. Jeśli chodzi o grupę Fijałka i Prudla, no to tutaj pewny awans już do kolejnej rundy, do rundy jednej ósmej finałów. No i walka jedynie o rozstawienie, jedynie, chociaż to oczywiście również ze względu na tę drabinkę, o której przed chwilą mówiłem w taekwondo, ważne to rozstawienie. No i niestety mecz z Brazylijczykami, nacją bardzo oczywiście związaną blisko z piłką siatkową, także może zwłaszcza, ale przede wszystkim chyba, może nie tylko z przede wszystkim, ale także z tą Nie tylko z tą halową, ale właśnie z tą plażową odmianą. Witam oczywiście tutaj uczestników czata. Adam Adamski, Wojowniczy Krążek Ninja. Tragiczne igrzyska się zapowiadają. No tak, tragiczne, głównie faworyci medali jeszcze oczywiście przed nami, aczkolwiek aczkolwiek no tutaj jeżeli jutro we wiosłach nie będzie medalu, to faktycznie myślę, że będziemy mogli tutaj zacząć naprawdę mocno panikować, jeśli chodzi o nasz dorobek medalowy, o wynik, ale ze spokojem zobaczmy sobie, jak ten plan dnia się przedstawia. Dzisiaj oczywiście Dzisiaj oczywiście już rywalizacja się zakończyła, tak więc spojrzymy sobie na plan tego, co czeka nas jutro, bo jutro oczywiście rywalizacja nabiera rumieńców w niektórych, w niektórych dyscyplinach. W badmintonie, w baseballu. Baseball jutro startuje jednym meczem Dominikany z Japonią. Badminton niestety na tych igrzyskach nas on nie interesuje z polskiego punktu widzenia, aczkolwiek zapraszam na stronę racket planet kropka p l, gdzie przeczytacie codziennie relacje z, z zawodów właśnie z kortów olimpijskich. Boks. I nie wiem w sumie, czemu jest on zaznaczony tutaj podwójnie, ponieważ mamy oczywiście tylko jedną pięściarkę naszą w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów. Jest to Elżbieta Wójcik, która, za, która powalczy, wejdzie do ringu w sesji porannej jako ostatnia w swojej kategorii, tak więc myślę bliżej tej godziny piątej piętnaście. Tak trzeba szukać walki Elżbiety Wójcik z re-, reprezentantką Holandii Nouszką Fontaine, rozstawioną z numerem czwartym. Wygrana daje awans do ćwierćfinału, no a stamtąd, jak wiadomo, w boksie już tylko jedna walka od, od medalu, a z, wygrywając z zawodniczką rozstawioną, no to w kolejnej rundzie zazwyczaj jest się jednak faworytką. Gimnastyka sportowa niestety bez udziału reprezentantów Polski, podobnie hokej na trawie i jeździectwo, rywalizacja ujeżdżeniowa dzisiaj bez niespodzianek, Niemki ze złotem w drużynie. No i celują pewnie w to, co dzisiaj zrobiły Szwajcarki w kolarstwie górskim, czyli w pełne podium niemieckie w rywalizacji indywidualnej w jutrzejszym Grand Prix Freestyle. Judo. W judo przenosimy się na rywalizację męską po dzisiejszej rywalizacji Agaty Ozdoby-Błach, po wczorajszej Julii Kowalczyk, jeszcze wcześniejszej Agaty Perenc. Teraz pora na, na Piotra Kuczerę w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów. Początek już będzie trudny. Jego pierwszym rywalem Gruzin Lasza Bekauri, tak więc, tak więc zawodnik rozstawiony, no i niestety nie będzie tutaj Piotrowi Kuczerze łatwo powalczyć o coś więcej, zwłaszcza że ta droga jest dużo dłuższa, znaczy może nie dużo, bo o jedną rundę, ale jednak jest dłuższa niż w przypadku naszych pań, w przypadku generalnie pań, gdyż w judo jest ewidentnie ta drabinka ustawiona bardziej y, szczegółowo, jest mniej, jest, y, literki są mniejsze, tak więc tych walk jest zdecydowanie więcej w męskim judo. Kajakarstwo górskie, które dzisiaj nam sprawiło tyle przyjemności w wersji odwrotnej, czyli dzisiaj Kanadyjki kobiece, kajaki męskie, odwrotnie niż to było przez ostatnie dwa dni. Aleksandra Stach w rywalizacji Kanadyjkarek, K jeden mężczyzn w kajaku Krzysztof Majerczak. Oczywiście liczymy tutaj na spokojny awans do półfinału i, i dalszą walkę o finał. Myślę, że wynik Klaudii Zwolińskiej napawa nas większym optymizmem niż ten wczorajszy Grzegorza Hedwiga, jeśli chodzi o formę naszych zawodników w tej dyscyplinie sportu, a być może uda się komuś powtórzyć te dzisiejsze emocje, jakie dała nam Klaudia Zwolińska i może ten wynik, piąte miejsce, nawet poprawić. Kolarstwo szosowe, jazda indywidualna na czas kobiet Anna Plichta, u mężczyzn Maciej Bodnar. Tutaj myślę, że czołówka światowa jest dosyć sztywna i możemy liczyć na miejsca w ósemce, w dziesiątce, aczkolwiek chyba na medal nie bardzo. Niestety nie interesuje nas już koszykówka trzy na trzy właśnie z tego polskiego punktu widzenia, a szkoda, bo, bo mogły tutaj medale powpadać. Trochę chyba tutaj źle coś, coś zapisałem, za, za szybko próbowałem. Łucznictwo też. Nasi reprezentanci nie startują jeszcze jutro, dopiero w czwartek w dniu urodzin Sławomira Napłoszka. Dzisiaj urodziny obchodzi Sylwia Zyzańska. Wszystkiego najlepszego oczywiście życzymy, ale na starty naszych łuczników w rywalizacji indywidualnej będziemy musieli jeszcze poczekać sobie do czwartku. Jutro jest za to środa, piłka nożna męska, piłka ręczna męska, piłka wodna dla odmiany kobieca. Pływanie to jest coś, co nas może zainteresować w sesji porannej. Rywalizacja na dwieście metrów stylem motylkowym z naszym sensacyjnym medalistą Krzysztofem Chmielewskim. Nie oczekujmy tutaj wiele medalu, może się miło zaskoczymy, a może weźmiemy ósme miejsce z dobrodziejstwem inwentarza i tak to jest chyba więcej niż się spodziewaliśmy. Jutro także sesja kolejna eliminacyjna dwieście metrów stylem grzbietowym mężczyzn z udziałem między innymi Radosława Kawęckiego, a także, a także drugiego naszego reprezentanta Jakuba Skierki. Około dwunastej dwadzieścia pięć ta, te przedbiegi. Jeśli chodzi o pływanie, to konkretnie o trzeciej czterdzieści pięć zaplanowany jest ten finał. Ja tam mam rozpisane według po prostu pojedynczych sesji. Na bieżąco to się wszystko dzieje. Ja przyznam szczerze, nie nadążam trochę za tym, więc zapisałem to troszkę sobie ułatwiając robotę. Ale myślę, że fani pływania i tak będą oglądać całe te sesje. Podnoszenie ciężarów kategoria do siedemdziesięciu trzech kilogramów bez Polaków. W rugby siedmioosobowym również naszej reprezentacji na igrzyskach nie mamy, ale mamy oczywiście naszych siatkarzy. Jutro mecz z Wenezuelą o dziewiątej dwadzieścia pięć. No i jesteśmy tam oczywiście faworytami tego, spotkania. No ale zobaczymy, jak to się, jak się nasi siatkarze z tej roli wywiążą, bo jak wiemy, różnie z tym bywa w nasz, u naszych sportowców. Dzień przerwy dla polskich kibiców, jeśli chodzi o siatkówkę plażową. Skoki do wody oczywiście również bez Polaków, a szkoda, bo w trzech metrach synchronicznie moglibyśmy, no, moglibyśmy tutaj może powalczyć o jakiś wynik, zwłaszcza że jest tylko osiem par, tak więc to miejsce punktowane mielibyśmy gwarantowane, no ale niestety trudniej się tutaj zakwalifikować niż, te, niż później uzyskać tutaj ten wynik, no trochę lepszy niż to ósme miejsce, powiedzmy. Tak więc bez Kacpra Lesiaka, bez Andrzeja Rzeszutka, trzy metry tra-, tra-, skoki z trampoliny synchroniczne z wysokości trzech metrów do wody, a później, znaczy nie później, bo dużo wcześniej, strzelectwo, eliminację trapu kobiet, dzień pierwszy z udziałem Sandry Bernal, naszej liderki światowego rankingu, tak więc no z automatu zawodniczki, z którą mamy jakieś trochę większe nadzieje, aczkolwiek podobnie jak to było z Aleksandrą Jarmolińską, no trzeba wziąć poprawkę na to, że nie ma tutaj jeszcze na koncie Sandra Bernal medali imprez mistrzowskich, nie ma tej powtarzalności. Puchary świata ok, imprezy mistrzowskie jeszcze nie, może to jest czas na przełamanie, a może musimy poczekać do Paryża, aż ta, aż ta stabilność w wynikach Sandra Bernal nabierze. Surfing tutaj już błędnie wpisany, bo on był, on odbył się dzisiaj. Te finały chyba gdzieś przeniesione wobec pierwotnego planu, tak więc surfingu jutro nie ma, rywalizacja zakończona w tej dyscyplinie sportu. Szermierka, szabla drużynowa mężczyzn, tutaj możemy trzymać kciuki za Węgrów, ale niestety nie za Polaków. Miks tenisowy Iga Świątek, Łukasz Kubot wchodzą do gry. Drabinka, w sumie ciężko cokolwiek powiedzieć o drabince, jeżeli miksy są rozgrywane cztery do pięciu razy w roku. W każdym razie w pierwszej rundzie Paula Badosa, Pablo Carreño, Carreño Busta, tak więc okazja dla Igi Świątek na rewanż na Hiszpance za singlową porażkę. W ewentualnym ćwierćfinale albo Francuzi Kristina Mladenović, Nicolas Mahut rozstawieni z jedynką, albo ich rywale, jeżeli ich pokonają, reprezentujący Rosyjski Komitet Olimpijski Jelena Wiesnina, Asłan Karacew. I stamtąd już tylko kroczek do medalu. Tenis stołowy niestety w rywalizacji singlistek już bez emocji związanych z, ze startem Polek. Qian Li odpadła już wczoraj. No i to, na co czekaliśmy, finały wioślarskie, niestety bez czwórki, bez sternika, tam tylko finał B, więc walka o dalsze pozycje. Natomiast y, myślę, że każda z tych osad w finale A ma jakieś szanse na medal. Oczywiście niektórzy mniejsze, niektórzy większe. Na pewno obie czwórki podwójne, na pewno męska dwójka podwójna, to, je, to są te, y, to są te kategorie jeju. Przepraszam, dlaczego ja zaznaczyłem żeńską dwójkę podwójną? To już chyba z przyzwyczajenia. Natalia Madaj, Małgorzata Fularczyk-Kozłowska, oczywiście serdecznie pozdrawiamy i życzymy dużo, dużo dobrego na sportowej emeryturze.
Tak więc bez tej kategorii, już, już tutaj rozpędziłem się, już za, za dużo chciałem chyba dla tego naszego wioślarstwa, ale oczywiście dwójka podwójna męska, obie czwórki podwójne to są nasi kandydaci mocni do medalu. Czwórka bez sterniczki, całkiem udany półfinał, yy, przepraszam, repasaż, yy, całkiem udany, gorzej było w tym pierwszym biegu, no ale zobaczymy, może nasze wioślarski się rozpłyną i sprawią nam niespodziankę w postaci choćby brązowego krążka, chociaż myślę, że awans do finału po tych przedbiegach i tak jest wynikiem, yy, wynikiem nas satysfakcjonującym, no bo zaczęło się nie najlepiej. No i żeglarstwo, ostatnia dyscyplina w alfabecie olimpijskim, yy, rywalizacja w klasach poszczególnych R S X kobiet, mężczyzn, czterdzieści dziewięć męski, który dzisiaj zmagania rozpoczął. I myślę, że tutaj to nie będą wyścigi piąty, czwarty, piąty, szósty, tylko, tylko jeszcze wcześniejsze, bo odbył się dzisiaj tylko jeden, w którym dziewiąte miejsce zajęli Łukasz Przybytek i Paweł Kołodziński. R S X Windsurfing wraca mm, po dniu przerwy, Piotr Myszka, Zofia Nocetti-Klepacka. czterysta siedemdziesiątki wchodzą do gry kobiece, Agnieszka Skrzypulec i Jolanta Ogar-Hill, tak więc trzymamy kciuki za naszą osadę, bo to jest też jedna z tych naszych akurat większych nadziei medalowych w żeglarstwie. Trochę mniejsze oczekiwania, na pewno dużo mniejsze mamy po osadzie Melzacka Łoboda w klasie czterdzieści dziewięć R F X. Niestety Nacra Foiling, klasa, w której rywalizują i mężczyźni, i kobiety, pary mieszane, załogi mieszane, bez reprezentantów Polski, podobnie jak męska czterysta siedemdziesiąt oraz męski Finn, który również rozpoczął rywalizację dzisiaj. I tak to właśnie się prezentuje. Jutro startujemy o godzinie pierwszej, chyba już z pierwszymi wyścigami żeglarskimi, yy, przepraszam, wioślarskimi. Ciągle mi się to żeglarstwo z wioślarstwem myli, nie wiem czemu. Jak, jakieś freudowskie tutaj podświadome mm, pomyłki. Yy, ale startujemy oczywiście z wiosłami. O wpół do pierwszej zapraszam Was na, na zapowiedź taką bardziej szczegółową tego, co nas czeka jutro, czyli w środę. A tymczasem jeszcze szybki rzut oka na czat. Jak jutro nie zdobędą medalu we wioślarstwie, można powiedzieć, że dla Polski te igrzyska są stracone. Wojowniczy krążek Ninja pyta, dlaczego mamy trzymać kciuki za Węgrów. Po pierwsze dlatego, że w tej konkurencji i tak nie mamy Polaków, po drugie Polak, Węgier, dwa bratanki, a po trzecie ja jestem po hungarystyce, tak więc mam tu sympatię dla tego narodu, mimo wszystko jednak tam, gdzie nie rywalizują z Polakami, tam jestem jednak kibicem również reprezentantów Węgier, tak więc serdecznie pozdrawiam naszych kolegów, naszych bratanków Madziarów. I dlatego właśnie jutro zawody w szabli męskiej. Oczywiście bardziej emocjonowałem się dzisiaj szpadą i jutro będę na większym luzie podchodził do tej rywalizacji szablistów, no ale myślę, że tutaj Węgrzy mają duże szanse na nawet na złoty medal, no bo w końcu András Szatmari został mistrzem indywidualnie, przepraszam, Aron Szilágyi został mistrzem indywidualnie, a András Szatmari co prawda odpadł w pierwszej rundzie, ale na pewno będzie go mocno wspierał właśnie w tej rywalizacji drużynowej.
Jeszcze szybciutko patrzę na, na czat. Oczywiście szpadzistki zawiodły najbardziej. Ile obstawiam medali jutro? Trzy w tym wioślarstwie obstawiam trzy. Dwójka podwójna męska i czwórki podwójne, obie męska, żeńska. Chętnie bym zobaczył medal czwórki bez sterniczki, ale nie wywieram tu presji. Myślę, że myślę, że to byłby dobry początek tego naszego, tej naszej medalowej przygody. Tak więc pogadamy sobie o tym może więcej o godzinie w pół do pierwszej w nocy, zapowiadając dzień, dzień piąty już Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Ja Wam bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę i widzimy się za już, szybciutko licząc, osiem godzin niecałe, tak więc szybciutko jakaś kolacyjka, idziemy spać, bo za chwilę w Tokio wybija północ, no a my już chyba się na dobre przestawiliśmy na ten czas tokijski. Tak więc raz jeszcze dzięki za uwagę i do zobaczenia już jutro o pół do pierwszej w nocy.